Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam was na kolejny odcinek mojej kariery, w której gram na pozycji defensywnego pomocnika w klubie FC Metz. Aczkolwiek jestem zawodnikiem Zagłębia Lubin, do FC Metz zostałem wypożyczony w ostatnich godzinach okienka transferowego pomiędzy rundami. I tutaj staram się budować swoją markę, we Francji, bo FC Metz najlepszym klubem drugiej ligi francuskiej nie jest. Mamy niewielkie szanse na awans do ligę, mało tego, są one wręcz iluzoryczne, dlatego warto się pokazać, warto się starać o powołanie chociażby do kadry, o bycie zauważonym przez menedżerów z ligę. I takim meczem, w którym mogę się pokazać, jest kolejny nasz mecz FC Metz kontra Racing Lens. Jedziemy! Już na początku meczu mieliśmy dobrą sytuację do strzelenia gola, ale zabrakło zimnej krwi napastnikowi mojej drużyny. Tutaj widzicie tą sytuację. Z drugiej strony też świetnie zachował się bramkarz. Tutaj sytuacja z 27 minuty, która mrozi krew w żyłach, próba strzału, zderzenie z obrońcą i kontuzja. I kilka ciężkich chwil, nie wiedziałem, czy to coś poważnego, ale na całe szczęście była to kontuzja, którą da się rozbiegać, jak to mówił Franciszek Smuda, że niektóre kontuzje po prostu trzeba rozbiegać, można grać dalej. Ja grałem dalej, grałem dość dobrze, to jest świetne podanie do Sarra, ale jakością ten napastnik nie powala, niestety nic z tej akcji nie wyszło. A tutaj akcja Lens i niestety bramka. Bal, 59 minuta, 1-0. Pomimo tego, że Metz grało w piłkę, to Lens strzelało. Tutaj dobry odbiór. Musiałem grać w defensywie, ofensywnie. Nie miałem za bardzo z kim grać. Jak widzicie, strzały nie były zbyt groźne i tak też skończyło się to spotkanie 1-0 dla Lens i co ja mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć jedynie tyle, że to już definitywnie skreśla szansę Metz na awans. A i mój mecz nie okazał się jakimś wybitnym spotkaniem. Całe szczęście kontuzja okazała się niegroźna, mogę grać dalej. Ocena meczowa 6,6. Jedno kluczowe podanie, które mieliście okazję oglądać, a poza tym no słabo, odbiory piłki tylko 25%. Sporo strat, sporo niecelnych podań. Tak nie będziemy grali. Tak się nie wywalczy miejsca w ligę, tak się nie wywalczy miejsca w notesie żadnego z menedżerów. Dlatego też kolejny mecz muszę już zagrać na lepszym poziomie, ale niestety o ile motywacji nie brakowało, to miejsca w składzie dla mnie zabrakło. Na całe szczęście chwilę później graliśmy z Auxerre. Jest to była drużyna Irka Jelenia, on tam robił naprawdę dobrą robotę, sporo bramek strzelał, także mam nadzieję, że w Auxerre Polaków obserwuje się uważniej, jest kolejna szansa na pokazanie się, bo Auxerre jest na bardzo dobrej drodze do awansu do ligę, także warto było zagrać z nimi właśnie dobry mecz. Kto wie, może odezwą się w sprawie transferu.
I będę mógł swoją karierę kontynuować na wyższym poziomie ligowym, bo w tym momencie powrót do Zagłębia Lubin byłby, wydaje mi się, stratą tej połowy roku. Aczkolwiek, jak widzicie, cały czas się rozwijam, cały czas moje umiejętności idą w górę. Jaki przegląd pola, świetne podanie, niestety nic z tego, a tutaj akcja z 45 minuty, dobre wybicie. Chciałem rozpocząć kontrę, ale niestety nic z tej kontry nie wyszło, została ona dobrze powstrzymana już przez pomocników. I tak skończyła się pierwsza połowa meczu. Bezbarwny 0-0, poza tym jednym ciekawym podaniem z mojej strony. No nie błyszczałem w tym meczu. Niestety kolejne bezbarwne spotkanie w moim wykonaniu. Mam nadzieję, że taki będzie jak najmniej, ale na szczęście udało się nam zdobyć bramkę. Tak to jest, jak się gra o nic, to można z najlepszymi drużynami wygrywać. Bez presji. Ja grałem dość agresywnie. Chciałem, tak jak mówię, się pokazać włodarzom OSR. Próbowałem strzelić. Nawet ten strzał miał szansę powodzenia. Zaskoczony bramkarz. Ale udało mu się jakimś cudem tą piłkę wyciągnąć i wygraliśmy to spotkanie 1-0. Moja gra była już zdecydowanie lepsza niż w poprzednim spotkaniu. Więcej udanych odbiorów piłki, lepsze podania, lepsza ocena meczowa i to zaowocowało powołaniem do kadry, z czego jestem naprawdę dumny, aczkolwiek co ja mogę powiedzieć, zmienił się trener. Waldemar Fornalik dał mi tylko jedną szansę na pokazanie się w reprezentacji. Adam Nawałka, mam nadzieję, będzie mnie widział w swoim składzie. Zostałem powołany na mecze z Australią i z Peru. Czy zagram w obu? Szczerze wątpię. Podejrzewam, że tylko w jednym zostanę przetestowany. Dam z siebie wszystko, mam nadzieję, że przekonam do siebie trenera. No jak się okazało, na Australię w kadrze się nie zmieściłem. Mecz skończył się wynikiem 2-1 dla Polski. A z Peru już zagram. Co prawda jest to, wydaje się, rezerwowy skład z Milikiem w ataku, z Milą, z Koseckim, z Pawłowskim. I ja pomiędzy tymi zawodnikami mam nadzieję zrobić wszystko, by przekonać selekcjonera, żeby regularnie powoływał mnie do kadry. Nie marzę jeszcze o pozycji gwiazdy reprezentacji, na to przyjdzie czas. Na razie chciałbym być ważnym ogniwem w rotacji w tym składzie. Oto oni, oto bohaterowie dzisiejszego widowiska, polska reprezentacja. Zaczynamy.
Od początku chciałem się pokazać, od początku chciałem zapaść w pamięć nowemu selekcjonerowi. Tutaj dość długi rajd, niemal przez pół boiska, świetne wyjście na pozycję, dostałem piłkę, nic tylko wykończyć, lewa noga. Pudło, statystyki strzałów jeszcze są zdecydowanie za niskie, ale podanie. Palce lizać, Kosecki, nic z tego. Polska atakowała, Peru również miał swoją sytuację, Farfan, świetnie broni Szczęsny. Tutaj kolejna akcja, tym razem z lewej strony. Dobra noga, dośrodkowanie. Nie udało się, ale wzrosły statystyki. Doświadczenie zbierane w takich meczach procentuje, a tu akcja z 40 minuty, ewidentny błąd Szczęsnego. I Pizarro zdobywa bramkę dla Peru. Przegrywamy 1-0. Ale już w kolejnej akcji udało się zremisować. Duży udział w tym fakcie miał obrońca reprezentacji Peru, który strzelił samobójczą bramkę, a tutaj to, co chodzi o charakter, walczymy o każdą piłkę. Udało mi się przechwycić podanie, strzał niestety wprost bramkarza, ale był tam Milik i zdobywa bramkę 2-1. Kolejna sytuacja, znowu Milik, król pola karnego w tym spotkaniu, przyćmił wszystkich. Fenomenalny występ tego zawodnika. Ja się bardzo starałem. Dużo akcji, dużo strzałów. Niestety wiele z tego nie wynikało. Było kilka szans na bramkę, tu kolejny niecelny strzał. Ale wydaje mi się, nie pokazałem wszystkiego, co mogłem pokazać. Czy to zagwarantuje mi stałe miejsce w reprezentacji? Patrząc na ocenę meczową, nie wydaje mi się. 6,6. Słaby występ, przemotywowany byłem, aż 5 strzałów oddałem na bramkę reprezentacji Peru. Jeden pozwolił zdobyć nam bramkę, ale to chyba za mało. Były aż dwie stuprocentowe sytuacje, które musiałem po prostu wykorzystać. Dwiema bramkami strzelonymi w drugim meczu reprezentacji już bym miał w niej zdecydowanie inną pozycję. To są cele na kolejne mecze, nie są zbyt wygórowane, patrząc na cele, jeśli chodzi o sezon w FC Metz, to jestem w każdym miejscu poniżej kreski. Wymagania były zdecydowanie wyższe niż w Lubinie. Z ich realizacją nie jest najlepiej. Zobaczymy, jak pokaże się w kolejnym meczu. Zaczynamy FC Metz w białych strojach. Oczywiście od razu proszę o piłkę, żeby poczuć się pewnie, porozgrywać, dobrze wejść w mecz. Nie musieliśmy długo czekać na pierwszą groźną sytuację FC Metz. Ines, dośrodkowanie, jest tam Sako, wyskakuje idealnie. Bramka 1-0, 10. minuta. Coraz lepiej gra ten zespół, niestety, gdy już szanse na awans są tylko iluzoryczne, zaczynamy grać. Tutaj moja próba podania nieudana, ale wywalczyłem jeszcze tą piłkę. Strzał niecelny. Trzeba popracować na treningach nad strzałami, bo jak widzicie, gra w obronie, gra w odbiorze. Prezentuje się naprawdę nieźle.
A i dośrodkowania wychodzą mi coraz lepiej. Także jak na początku był problem z podaniami, był problem z defensywą, tak teraz jedynym problemem dla mnie są strzały. Co prawda jestem tylko defensywnym pomocnikiem, ale chciałbym mieć te umiejętności, które pomogłyby mi chociaż postraszyć bramkarza z dalszej odległości. Tutaj dośrodkowanie gorszą nogą, jest szansa na bramkę, nic z tego. Tu szansa z 40 minuty kontra gości, błąd obrońcy, sporo szczęścia. Bramkarz bez szans i ta cała zaliczka, te wszystkie groźne sytuacje na nic. 1-1. Tutaj kolejna sytuacja, świetny wślizg, agresywny z mojej strony. Sprokurował 100-procentową sytuację, w której na bramkę nie zamienił Sako, a to chyba akcja życia tej drużyny. Fenomenalnie, wszystko w tempo, idealne dośrodkowanie, jeszcze lepsze wykończenie. Bramka, 88 minuta, 2-1 dla FC Metz. Moja druga asysta w tym zespole i naprawdę wspaniały mecz. Wspaniały mecz, bardzo dobry w defensywie. W ofensywie również było ciekawie, szczególnie ta asysta. Zostałem zawodnikiem tego meczu, także być może jest to przełom po powołaniu do kadry. Mam nadzieję, że tak będzie. Ocena meczowa 9,4, lepiej w karierze jeszcze nie było. Jestem zachwycony tym meczem, wychodziło mi po prostu wszystko. Odbiory piłki może nie są jeszcze aż tak skuteczne, jak być powinny, ale będę nad tym pracował. 67 overalla, wszystko idzie w dobrym kierunku. Dla zasady sprawdźmy jeszcze sytuację w tabeli. Ona za dobrze nie wygląda. Tak jak mówiłem, nie ma już praktycznie szans na awans do ligę. Szóste miejsce, brak szans na awans, praktycznie 15 punktów. Jest to strata nie do odrobienia. Nie będzie mnie w ligę w przyszłym sezonie, przynajmniej nie będzie mnie z FC Metz. Zobaczymy, może pojawią się jakieś oferty w okienku transferowym. Mam nadzieję, że tak będzie. A czy tak będzie? Sprawdźcie w kolejnych odcinkach. Jeśli Wam się podobało, zostawcie lajka, sprawdźcie też inne serie z FIFA, bo wydaje mi się, nie są gorsze od tej. I tyle. Zapraszam na kolejny odcinek. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Cześć!